Jeansy motocyklowe Pando Moto Boss Dyn 01. Są to jeansy motocyklowe z certyfikatem potrójnego A i bardzo elastycznymi materiałami. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie te jeansy z bliska. Jeansy motocyklowe Pando Moto Boss Dyn 01. Uszyte są z kordury z domieszką Coolmaxu i ta kordura oznacza, że to jest jedna warstwa, ale bardzo, bardzo silna. Dzięki temu mamy tutaj certyfikat na potrójne A, więc takie jeansy wytrzymają ślizg na asfalcie przy prędkości 120 km na godzinę. Więc mamy bardzo bezpieczne spodnie i są wykonane z kordury, ale to wcale nie oznacza, że te spodnie nie będą elastyczne, ponieważ mamy tutaj także podszewkę Balistex, która jednocześnie jest wytrzymała, znajduje się w newralgicznych miejscach i elastyczna. I to w połączeniu z tą kordurą, która też jest już nowej generacji, sprawia, że te spodnie są elastyczne. Krój to jest slim fit, więc one są dopasowane do naszej sylwetki, chociaż są dosyć też długie, po to, że kiedy siedzimy na motocyklu, mamy do góry podniesione te nogi, oparte stopy o podnóżki, to one mają się naciągnąć, dlatego dżinsy zawsze standardowo motocyklowe będą dłuższe niż wasze dżinsy standardowe. Ale są elastyczne, mimo posiadania potrójnego A, czyli bardzo wysokiego certyfikatu, te spodnie są elastyczne. A domieszka materiału Coolmax sprawia, że są to spodnie również oddychające, ponieważ Coolmax ma za zadanie odprowadzać wilgoć z naszego ciała, więc te spodnie same w sobie bardziej oddychają niż takie, które byłyby wyposażone w koc kewlarowy, a oprócz tego Coolmax dba o to, żeby tą wilgoć odprowadzać z naszego ciała, więc jest przyjemnie i bezpiecznie. Jeżeli chodzi o ochraniacze, standardowo mamy tutaj ochraniacze na kolanach i na biodrach. Oba te zestawy ochraniaczy wyciągamy od środka ze spodni i są to ochraniacze bardzo elastyczne. Są to dokładnie takie ochraniacze, super elastyczne, sas-tec poziomu pierwszego. Położenie ochraniaczy kolan możemy sobie regulować w zależności od naszych potrzeb. Kiedy odwiniemy nogawki, znajdziemy tam również elementy odblaskowe, tak żeby nasza widoczność po zmroku była większa. Mamy oczywiście zamek błyskawiczny, a także do dyspozycji kieszenie oraz jeden duży pierścień metalowy, gdybyśmy mieli ochotę coś do niego przyczepić. Jeżeli jeansy motocyklowe od Pando Moto model Boss Dyn 01 Was zainteresowały, to link do tych spodni znajdziecie w opisie tego filmu, a dla wszystkich osób, które chciałyby takie spodnie przymierzyć osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów.